Nic mi nie pasuje, nie daję rady. Co zrobić, żeby zacząć sobie radzić? Jezus dzisiaj w Ewangelii zaprasza nas do niesienia swojego krzyża i pójścia za Nim. Trzeba zauważyć, że te wszystkie rzeczy, które nam nie wychodzą, w których zawalamy, w których nie dajemy rady, nie pasują nam, to są nasze rzeczy. To jest nasz krzyż. Mamy wziąć swój krzyż. Często oglądamy się na innych, a ta osoba ma to, ta ma takie zdolności, a ta posiada takie rzeczy. Zaglądamy do ich życia, porównujemy się, chcemy to, co inni. Jezus mówi, weź swój krzyż. Nie oglądaj się na krzyże innych. O, ten krzyż bardziej by mi pasował, a ten krzyż to w ogóle jest cudowny. Nie, twój krzyż doprowadza cię do zbawienia. Często jesteśmy w fazie planowania. O, planuję nawrócenie, planuję to, że się schudnę, planuję to, że się zmienię, planuję to, że będę bardziej planował swój dzień, że będę bardziej zorganizowany. Jezus mówi, weź swój krzyż, przestań planować, zacznij działać, zmierz się z tym, co jest wolą mojego Ojca i idź w tym wszystkim za mną. Jezus pokazuje nam, że niesienie krzyża doprowadza nas tylko do jednego. Do życia wiecznego, do zbawienia, do realizacji woli Bożej wobec naszego życia. Nie poszukujmy więc innego krzyża. Nasze życie jest dla nas. Jest jak napisany scenariusz dla każdego z nas i pasuje. I gramy w nim główną rolę. I każdy z nas ma odpowiednie umiejętności, żeby zrealizować wszystko, co Pan Bóg dla nas przeznaczył. Trzeba jednak wziąć swój krzyż, nie oglądać się za innymi.